Witam Państwa serdecznie na warsztatowej części naszego jesiennego nawigatora poświęconej wspomaganiu efektywnego zarządzania aptekami przez system informatyczny. Nazywam się Jacek Chrapka. Zagadnieniem, które pragnę dzisiaj poruszyć, jest kontrola realizacji zamówień i jej wsparcie w systemie K S OmniPharm. Zamówienia. Zamówienie jest jednym z najważniejszych, zapewnienie towarów w zasadzie jest jednym z najważniejszych procesów realizowanych w biznesie aptecznym i przyświeca mu kilka celów. Przede wszystkim cel finansowy, zapewnienie organizacji jak największych dochodów, czyli dobrze kupić, lepiej sprzedać. Oczywiście mamy misję. Naszą misją jest zadbanie o pacjenta, o jego zdrowie, zapewnienie mu różnorodności, możliwości wyboru, a także zadbanie o jego portfel. Aczkolwiek wszystko to zawsze kręci się wokół pieniądza. Apteka, która ma słabą kondycję finansową, nie będzie w stanie wypełniać swojej zasadniczej misji. Etap realizacji, nad którym się dzisiaj skupimy. W naszych dzisiejszych rozważaniach zakładamy, że etap doboru towaru, jego parametrów cenowych, drogi, drogi dostawy został określony. Przed nami element weryfikacji, czy nasze zamiary zapewnienia, zapewnienia towaru w przewidywanej cenie, ilości i czasie został zrealizowany zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Mamy tutaj takich kilka obszarów, na które trzeba zwrócić uwagę. Oczywistym jest obszar cenowy. Tu przede wszystkim interesuje nas, czy towar dotarł nie droższy niż założona cena zakupu. Wprawdzie dostarczenie tańszego towaru również nie jest do końca spełnieniem warunków zamówienia, aczkolwiek niekoniecznie jest to, jest to aspekt, który my musimy się zająć w pierwszym rzędzie. Następnym takim aspektem realizacji jest aspekt ilościowy. Wiadomo, że zbyt dużo towaru blokuje nam środki finansowe, blokuje nam możliwość zapewnienia różnorodności, inwestycji w inny towar, który byłby dla nas bardziej zyskowny. Naraża nas na możliwe straty związane z przeterminowaniem. Generuje dodatkowe obciążenie w postaci obsługi tych nadwyżek. Musimy dokonać analizy, co z nimi można zrobić. Częściowo dokonać zwrotów, być może przesunięć międzymagazynowych, wspomagania sprzedaży. Są to czynniki, które generują nam niejako koszty, nawet niekoniecznie wprost, bo niekoniecznie musimy do tego celu zatrudniać dodatkowych pracowników, ale ci pracownicy nie zajmują się tym, co mogłoby przynieść znacznie większe zyski.
Z drugiej strony zbyt mało towaru nie zapewni nam zarówno opieki nad, nad pacjentem, jak i przewidywanego dochodu. Naraża także na niewypełnienie minimalnych progów zakupowych danego dostawcy, czyli tak czy tak w pewien sposób pozbawia nas dochodów w tej czy w innej postaci. Kolejnym takim aspektem, o którym warto też powiedzieć, jest aspekt czasowy. Mamy możliwe, w przypadku opóźnienia dostawy, mamy możliwe uderzenie wprost w aptekę, mogącą de facto przy częściej powtarzających się takich zjawiskach skutkować utratą pacjenta. Również w specyficznych warunkach na przełomie okresu kontraktowego brak realizacji zamówienia może spowodować w szczególnym przypadku niezrealizowanie tego kontraktu, więc znów utratę jakichś dobrych warunków handlowych. Dodatkowo takim aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest możliwość, w zasadzie konieczność dokonania oceny partnera handlowego na następny okres jakiś kontraktowy. E, zwłaszcza ten, to, ta ocena jest istotna, jeżeli mamy wybór pośród dostawców. Jeżeli mamy kilku dostawców, którzy są w stanie nam dostarczyć towar o mniej więcej pokrywającym się zakresie, to jest o czym myśleć. Warunki konieczne. Nadzorowanie realizacji zamówień już w aptece nastręcza pewnych problemów. Natomiast w skali sieci nie jest to, nie jest to rzecz trywialna i aby, aby było możliwe wspomaganie przez system informatyczny, niezbędne jest, niezbędne jest spełnienie szeregu warunków i kilka z nich tutaj przytoczę. Oczywistą rzeczą jest, że system informatyczny musi posiadać informacje o zamówieniu, o jego pierwotnym kształcie, czyli musi to być lista towarów, które chcemy dostarczyć do apteki wraz z ceną, ilością i w przypadku takich szerszych zamówień centralnych dokonywanych dla wielu aptek, oczywiście z rozdzielnikiem, ile towaru ma trafić do danej apteki. Potrzebujemy też taką ostateczną informację w postaci zamówienia, jakie zostało przekazane do dostawcy. To jest jedna rzecz, a z drugiej strony istotne jest, abyśmy, abyśmy wzięli pod uwagę to, że dostawca może nam potwierdzić inną, inną ilość towaru niż ta, którą zapotrzebowaliśmy.
No właśnie tutaj warto by się zastanowić też nad tym, jakie pojęcie, co uważamy za, za zamówienie. Czy taką pierwotną postać, jaką, jaką tworzymy, że wprowadzę tu takie pojęcie zapotrzebowanie. Zapotrzebowanie to jest ilość towaru, którą faktycznie potrzebujemy dla zapewnienia potrzeb apteki i naszych bieżących planów. I to jest coś, co przekazujemy naszemu dostawcy i to, że nie zostało to kompletnie zrealizowane, nie jest naszą zasługą. I teraz z jednej strony, jeżeli oceniamy dostawę, to możemy się odnieść do tych wartości, które nam zadeklarował do, dostawca. To jest ten nasz handshake. My chcieliśmy tyle, on powiedział, dostarczy tyle, ok, zgadzamy się, nie mamy za bardzo innego wyjścia. Więc my możemy weryfikować poprawność dostawy z punktu widzenia tego, czy się dostawca wywiązał ze swojej obietnicy, a z drugiej strony, z drugiej strony powinniśmy go weryfikować z naszego zapotrzebowania. Bo właśnie jeżeli mamy ustalony z nim jakiś poziom, poziom e, obrotów, to my chcieliśmy ten poziom osiągnąć. Dokonaliśmy zamówień. Jeżeli zamówienie nie zostało zrealizowane na towary, które nie są jakimiś ekstra brakami na rynku, bo tutaj wiadomo, że nie mamy możliwości jak gdyby znalezienia winnego, znaczy nawet nie chodzi o szukanie winnego, po prostu wiemy, że to jest poza kontrolą tak hurtowni, dostawcy, jak i naszą, ale w przypadku towarów oczywistych, które są na rynku i powinny być, brak realizacji takiego kontraktu tak de facto może być spowodowany niezrealizowane naszej woli zamówienia. Tak samo tutaj posłużę się takim przykładem. Zapotrzebowaliśmy sto sztuk, czyli wysłaliśmy pierwotny kształt zamówienia sto sztuk. Dostawca zwraca nam, będzie osiemdziesiąt. Dostarczył nam w sumie dziewięćdziesiąt. No i teraz pytanie, powinniśmy reklamować te dziesięć sztuk, czy nie? Względem naszego handshake'u, naszego ustalenia zamówienia w wersji ostatecznej, no to mamy jakąś nadwyżkę, ale to nie jest nadwyżka, jeśli chodzi o nasze zapotrzebowanie. Problem nam pojawia się wtedy, jeżeli ten towar, który, którego nam nie dostarczył, nie dostarczył pierwotny dostawca, przekierowujemy do innego dostawcy. W tym momencie spodziewaliśmy się osiemdziesięciu, zamówiliśmy dwadzieścia gdzieś indziej, dostaliśmy w sumie sto dziesięć, sto dwadzieścia. No i teraz pytanie, co możemy zrobić?
Czy powinniśmy to zwrócić ten towar i komu, jest trudne do odpowiedzi od tak. Zależy to od warunków, jakie otrzymaliśmy i od potencjału sprzedaży, na ile tego towaru, na ile ten zapas, który nam powstał mimo naszej woli, jest za duży. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Ponieważ rozstrzyganie dużego zamówienia centralnego dla wielu aptek, na wielu, dla wielu towarów nie jest, nie będzie zagadnieniem trywialnym. Bardzo łatwo będzie stwierdzić, że jego realizacja nie jest zgodna, ale co dalej zrobić, jak i czy w ogóle cokolwiek, to już jest zupełnie inna sprawa. Dlatego bardzo kluczowym zagadnieniem przy obsłudze, przy próbie weryfikacji, kontroli sposobu realizacji zamówienia jest prawidłowe połączenie dostawy, która dotarła do apteki, z zamówieniem źródłowym, czyli tym wysłanym. Zwłaszcza jeżeli możliwa jest taka sytuacja, że na ten sam towar w szczególnych przypadkach może być różna cena, w zależności od tego, czy został na przykład zamówiony globalnie dla iluś tam aptek versus zamówienie dokonywane przez jedną aptekę, takie bardziej ad hocowe. Potencjał. Mając na uwadze te wszystkie wymienione wcześniej sytuacje, warunki, widzimy pewien potencjał dość duży, w, jeśli chodzi o możliwość wspomagania państwa w obsłudze takiego przyjęcia towaru, takich dostaw, weryfikacji poprawności realizacji zamówień. Przynajmniej jesteśmy w stanie w bardzo prosty, znaczy może nie tak, w bardzo sprawny sposób dostarczyć Państwu informacji, że coś jest nie tak i trzeba się zająć tematem. Mamy możliwość dostarczenia Państwu rankingu dostawców. Biorąc pod uwagę nasze przemyślenia, podjęliśmy się, podjęliśmy się trudu zbudowania w oparciu K S OmniPharm narzędzia roboczo, które nazywamy po prostu kontrolą realizacji zamówień, którego celem jest wspomaganie państwa w walce o swoje, w walce o swój biznes na kilku etapach według kilku różnych spojrzeń. To Państwu dzisiaj będę chciał zaprezentować na żywym organizmie. Biorąc pod uwagę, że w sieci tych zamówień jest ogromna ilość, a ilość rąk do pracy jest ograniczoną, staraliśmy się skupić na dostarczeniu informacji o największych niezgodnościach, a w zasadzie takich, żeby można było w prosty sposób zadecydować, czym warto się nam zająć, aby, aby jednostkowy czas poświęcony na jakąś reakcję ze strony, powiedzmy, kierownika apteki czy też osoby w centrali przekładał się na jak największy efekt finansowy.
Więc przechodzimy do naszej aplikacji. Zaraz spróbujemy ją zobaczyć na żywo. Pokrótce omówię interfejs. Interfejs składa się z, zasadniczo z trzech zakładek, w których mamy dane dotyczące dostawców, zamówień centralnych przygotowanych w K S OmniPharm i zamówień dokonanych z aptek, a także e, tych zamówień centralnych, które już zostały, e, zostały e, przekazane jako zamówienia dla apteki, tak zwane zamówienia cząstkowe przez nas. Z istotnych rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, jest punkt odniesienia. W zależności od tego, czy staramy się ocenić naszego dostawcę, zjawisko realizacji dostawy od strony, od strony wypełniania naszych potrzeb, to w tym momencie właściwym punktem odniesienia jest złożone zamówienie, nasze zapotrzebowanie. Chcieliśmy tyle, ile z tego zostało zrealizowane. Natomiast jeżeli już rozmawiamy o konkretnej ocenie dostawy, dostawy zadeklarowanej, to możemy jako punkt odniesienia wybrać właśnie potwierdzone zamówienie, czyli deklarację dostawcy. Oczywistą rzeczą jest, że jeżeli mówimy o korektach, to korekty i tak mogą być do wysokości, do wysokości faktury, którą dostaliśmy. Pomijam jakieś, jakieś ilości towaru, które się pojawiły pozafakturowo. Zakładamy, że, że tego typu błędów, taki, tego typu błędami się tutaj, nieścisłościami nie będziemy zajmowali. Więc wróćmy do naszego interfejsu. Oczywiście wybieramy sobie, mamy możliwość wybrania zakresu, za który chcemy, za który chcemy obserwować zjawiska. I tutaj uwaga taka, wprawdzie możemy sobie wybrać dowolny zakres dat, w tym do dnia dzisiejszego włącznie, to jednak dobrze jest te dwa trzy dni zostawić aptece na pełną obsługę dostawy, dlatego że kluczowe jest powiązanie. W aptece można dokonać powiązania dostawy do zamówienia, a także można oznaczyć zamówienie jako zrealizowane. W tym momencie nie mamy faktycznej informacji, jak zostało zrealizowane. Jedyna rzecz, którą możemy przyjąć, to to, że dane zamówienie zostało, zostało zrealizowane jeden do jeden, co często będzie zbyt odgórnym założeniem, nieodzwierciedlającym rzeczywistości. Dążymy do tego, aby można było to powiązanie być automatyczne. W zamówieniu zarówno centralnym skomponowanym w Z S A czy w Omnifarmie przekazywanym do dostawcy jest przekazywany symbol zamówienia. Taki sam symbol ląduje w aptece, jeżeli z systemu centralnego przekazujemy zamówienie do apteki.
Brakuje tego elementu, żeby dostawca dostarczył na fakturze identyfikatora zamówienia i pozycji z tego zamówienia do tego, abyśmy w aptece potrafili w sposób jednoznaczny i automatyczny powiązywać wszystkie, wszystkie dostawy do zamówień, nawet wtedy, jeżeli jedno zamówienie zostanie zrealizowane o kilka faktur i vice versa, jeżeli jedna faktura będzie zawierała towar dla kilku zamówień. Na ten moment rynek hurtowy jeszcze nie dojrzał do tych zmian, ale wydaje się być to jedyny właściwy kierunek, w którego stronę powinniśmy zmierzać. Dobrze, wróćmy do naszego narzędzia kontroli realizacji zamówień. Na pierwszym planie mamy listę dostawców i y, posortowanych po sumarycznej wartości niezgodności. Co to jest ta wartość niezgodności? Dla nas zarówno niekorzystnym zjawiskiem, jako dla osób prowadzących aptekę jest za dużo, jak i za mało towaru, pomijając już cenę. Więc to jest wartość bezwzględna. Wszystkie niezgodności. Jeżeli nie dostarczyliśmy, nie dostarczyliśmy iluś sztuk towaru w przeliczeniu na wartość, dostaliśmy go za dużo, sumujemy to. Więc to nam pozwala jak gdyby ocenić skalę niezgodności, niekoniecznie naszej, naszego, naszej straty finansowej, niezgodności. Teraz w następnym kroku, w zależności od sposobu działania zamówień, założyliśmy, że zamówienia w większości sieci są robione w sposób mieszany, to znaczy część centralnie, część lokalnie. Jeżeli robimy jakieś zamówienie centralne, duże, to warto nam jest przenieść się od razu do sekcji zamówień centralnych i w tym momencie mamy dla danego dostawcy odfiltrowane zamówienia centralne, jakie, jakie były dokonane przez niego w tym okresie i mamy możliwość prześledzenia konkretnego zamówienia w rozbiciu na towary. Jeżeli, jeżeli dla różnych aptek ten towar został dostarczony w różnych cenach, będziemy mieli to uwidocznione w postaci tego, że są różne ceny dostawy. Jeżeli ilość dostarczona jest niezgodna z jednością zamówienia, również mamy to uwidocznione. Czyli mamy ilość i wartość na plus, na minus, jaka jest zawyżona cena i jeżeli mamy taką sytuację, że dane zamówienie mamy, mamy różnie potraktowane w różnych aptekach, możemy z niego bezpośrednio przenieść się do zamówień przygotowanych dla konkretnych aptek w obrębie tego zamówienia centralnego i będziemy mogli zobaczyć, jak się to kształtuje.
Tak jak wspomniałem, będziemy się starali w tym narzędziu ułatwić pracę poprzez znalezienie tych, tych miejsc, tych zdarzeń, którymi warto się zająć. Tu już nam się odświeżyło właśnie zamówienie. Mamy zamówienie centralne o konkretnym symbolu, które było skierowane do dziesięciu, dziewiętnastu aptek i możemy sobie rozwinąć w tym momencie takie zamówienie dla danej apteki i widzimy skalę niezgodności w obrębie tej apteki. Także możemy zejść w analizie do poziomu danego towaru w danej aptece. Z oczywistych przyczyn nie wszystkie, nie wszystkie niezgodności warto korygować, wobec czego możemy zarówno całe zamówienie, jak i towar w zamówieniu oznaczyć jako rozpatrzony. To znaczy albo poza, pozasystemowo dokonaliśmy jakichś działań, albo uznajemy, że błąd jest taki, że nie warto nam nic zrobić więcej. Oznaczamy dostawę, dostawę związaną z zamówieniem jako rozpatrzone. Nie będziemy się zajmowali, system nie będzie więcej pokazywał niezgodności z tym związanych, chyba że każemy pokazać wszystkie zamówienia. Aby ta ilość dokumentów nie była przerażająca, mamy możliwość w ustawieniach zdefiniowania, jaki poziom błędu jest dla nas interesujący. To znaczy, jeżeli zamówienie z aptek, czyli powstałe w aptece, niezgodność wartościowa czy ilościowa będzie przekraczała jakiś próg, to będziemy widzieli w narzędziu. Jeżeli nie, będzie to ukryte. Podobnie mamy do zamówień centralnych. Jeżeli mówimy o niezgodnościach wartościowych, czyli za drogo towar nam sprzedano, możemy zawsze dokonywać korekty, nawet na jedną sztukę, bo jest to stosunkowo mała pracochłonność. Natomiast przy zwrocie towaru już jest wymagane jego spakowanie, już to kosztuje więcej i być może przy dwóch sztukach nie warto tego robić. Także mm, mamy możliwość, mamy możliwość e, zajęcia się tylko grubymi rzeczami. Wspomniałem o ocenie dostawcy. Mamy możliwość, tutaj przygotowałem ten ranking, tak. Mamy możliwość przeprowadzenia takiego rankingu dostawców, który, który nam pokaże, jak w określonym interwale czasowym, w badanym okresie zachowywały się, jakie zjawiska były w obrębie dostawców, z którymi współpracujemy. I tutaj mamy na naszym głównym dostawcą, tutaj może na, nie tyle głównym, mamy poziom niezgodności dla wszystkich tych dostawców i także w poszczególnych kategoriach niezgodności kwotowej, realizacji korekt, niezgodności ilościowej, jak przedstawia się to dla, dla poszczególnych dostawców.
Mamy też taką formę bardziej zaawansowaną, zbitą, która przedstawia całość informacji dotyczących danego dostawcy w jednej zbitej formie. I tutaj mamy odniesienie do dwóch, dwóch progów wejściowych. Zarówno mamy możliwość zobaczenia tego od strony zapotrzebowania, jak i zadeklarowanego, zadeklarowanego poziomu przez dostawcę. O czym warto wspomnieć? Staramy się, wspomnie, staramy się tutaj dążyć do wsparcia w dwóch zakresach jeszcze. Jeżeli już uznamy, że dane zamówienie jest nacechowane błędami, które warto skorygować, mamy możliwość bezpośredniego wygenerowania korekt, reklamacji, które zostaną przekazane do apteki do wysłania, wraz z możliwością wybrania sposobu realizacji takiej, takiej reklamacji, analogicznie jak jest to w systemie aptecznym. W zależności od stopnia skomplikowania zjawisk, jakie wystąpiły przy zamówieniu, możemy to robić albo dla całego zamówienia, albo dla danej apteki, dla danego towaru globalnie lub dla danego towaru w konkretnej, wybranej aptece. Ten mechanizm będziemy starali się rozwijać tak, żeby możliwie dużo złożonych sytuacji można było obsłużyć w sposób masowy. W aktualnym stanie rzeczy narzędzie jest w fazie testów. Jeżeli chodzi o kwestię pozyskiwania danych, porównywania zarówno z zamówień centralnych, jak i aptecznych, jest to zrealizowane. W tej chwili będziemy, będziemy pracowali nad rozszerzeniem, rozszerzeniem możliwości reklamacji, a także, a także nad raportami zwrotnymi, bo wiadomo, ponieważ te powiązania w aptece nie są idealne, nie są jeden do jeden, zakładamy, że będzie niezbędny etap, etap negocjacji z dostawcą, czyli my przedstawiamy mu materiał dowodowy, że coś wydaje nam się, że nie przebiegło tak, jak się umówiliśmy, jak przewidywaliśmy, i dostawca będzie mógł się do tego odnieść, co będzie skutkowało reklamacjami lub też nie. Która strona je przygotuje, jest sprawą drugorzędną. Także będziemy tutaj także dostarczali coraz szerszą warstwę eksportu kontekstowego, czyli jeżeli Państwo odfiltrują tutaj pewne zjawiska, będzie można otrzymać z tego arkusz, który będzie można przesłać do, do dostawcy. Jedną, jednym z założeń, które wymieniłem, jest to, że system informatyczny musi mieć dostateczną dozę informacji. K S OmniPharm, nawet jeżeli zamówienie nie zostanie skomponowane w nim, posiada funkcję przygotowania wstępnego zamówienia, eksportu, importu po zmianach przez dowolny zewnętrzny system.
przekazania takiego zamówienia za pośrednictwem E W D do hurtowni, a także przekazania potwierdzonego zamówienia do apteki. Także istnieje możliwość zamknięcia pełnego kręgu związanego z zapotrzebowaniem, z dostarczeniem towaru tak, aby wszystkie niezbędne informacje były w systemie dostępne.